Dzisiejszy przegląd tygodnia będzie zdominowany przez targi Gamescom. W telegraficznym skrócie prezentujemy Wam najciekawsze nowości, które ujawnili producenci w ostatnich dniach. Zaczynamy od radosnej informacji dla posiadaczy PlayStation trzy. Ray Muzyka z BioWare ogłosił, że Mass Effect dwa trafi w styczniu przyszłego roku na konsolę Sony, razem z wypuszczonymi dotychczas dodatkami. Niestety tym samym możemy zapomnieć o konwersji części pierwszej, która dostępna jest wyłącznie na Xboxa i P C. W związku z nadchodzącą wielkimi krokami premierą Kinecta, Microsoft zapowiedział odświeżenie awatarów. Obecnie ich sylwetki mają często groteskowe kształty, co prawdopodobnie sprawiałoby problemy podczas obsługi nowego kontrolera. Szczegóły zmian nie są jednak znane. Skoro już jesteśmy przy Kineccie, nie sposób pominąć zapowiedzi nowej gry z Harrym Potterem. Wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt zawierać będzie specjalnie zaprojektowane misje, które wykorzystają ten nowatorski system rozpoznawania ruchu. Niestety na razie ograniczono się do pokazywania gestów imitujących machanie różdżką. Efekt trudno więc uznać za szczególnie imponujący. Na Gamescomie nie mogło zabraknąć także polskiego studia People Can Fly i ich najnowszego F P S-a Bulletstorm. Na konferencji pokazano między innymi system punktacji, który premiuje gracza za efektowne wykańczanie przeciwników. Energetyczny Bat to nasz nowy najlepszy przyjaciel. Szkoda, że nie znajdziemy go pod choinką. Gra pojawi się dopiero w lutym przyszłego roku. Nie wiemy niestety, kiedy pojawi się kontynuacja Beyond Good and Evil, jednej z najlepszych, a przy tym najbardziej niedocenianych gier w historii. Prezes Ubisoftu stwierdził, że gra musi być idealna, a celem twórców jest stworzenie czegoś naprawdę niezwykłego. Musimy więc uzbroić się w cierpliwość. Dobrze jednak, że produkcja w ogóle powstaje. Na targach ujawniono nowych zawodników w Mortal Kombat. Pierwszy to cyborg Cyrax z trzeciej części, drugą postacią jest Kitana z Mortal Kombat dwa. Niestety zamiast wideo producent udostępnił tylko screeny, chociaż i na nie warto popatrzeć. Znamy już pełną ścieżkę dźwiękową Warriors of Rock, czyli ciężko zliczyć której odsłony Guitar Hero. Tym razem twórcy odpuścili sobie Tokio Hotel, serwując nam w zamian klasyków i arcymistrzów rocka. Zagrają więc takie sławy jak Deep Purple, Queen, R E M, Metallica, Black Sabbath, Slayer czy My Chemical Romance. W oczekiwaniu na premierę zapuszczamy włosy i wypożyczamy koniecznie swobodnego jeźdźca na D V D. Tworzenie własnych poziomów było esencją pierwszego Little Big Planet. Pod tym względem dwójka daje graczowi jeszcze większe możliwości. Możemy stworzyć nie tylko własne postaci i filmy, ale nawet muzykę, fabułę i sterowanie. Po prostu własną grę od podstaw. Little Big Planet dwa to jedna z najciekawszych premier nadchodzących miesięcy na P S trzy.
Drugą jest Gran Turismo pięć. Na targach ujawniono szczegóły nowego trybu rozgrywki, B-Spec, który zwyczajne wyścigi zamienia w er pe gową symulację. Nie mamy tu bezpośredniego wpływu na zachowania kierowcy, możemy tylko wydawać mu odpowiednie polecenia, a poza trasą dbać o właściwe przygotowanie i odpoczynek. Pokazano także wyścigi go-kartów, uproszczony edytor tras i opcję robienia zdjęć samochodom w technologii trzy D. Tego chyba nikt się nie spodziewał. Na konferencji Sony zaprezentowano po raz pierwszy Virtua Tennis cztery, kontynuację serii, na której wychowała się chyba połowa redakcji. Nowy silnik graficzny po prostu miażdży, a obsługa PlayStation Move i technologii trzy D to tylko dodatkowy powód, dla którego ustawimy się pod sklepem w dniu premiery. Na targach udostępniono dość długi fragment Wiedźmina dwa, który na odwiedzających zrobił jak najbardziej pozytywne wrażenie. Twórcy chwalą się, że gra posiadać będzie aż szesnaście różnych zakończeń i trzy początki, dwie i pół godziny przerywników filmowych i czterdzieści dużych, nieliniowych questów. Szykuje się kolejny po Bulletstormie polski hit eksportowy przyszłego roku. Na zakończenie informacja o najlepszych grach targów wybranych przez jury złożone z przedstawicieli niemieckich mediów branżowych. Tytuł najlepszej gry imprezy otrzymała piąta część Gran Turismo. Na konsolach przenośnych nagrodzono Super Scribblenauts, a wśród akcesoriów wyróżnione zostało PlayStation Move. A jaka gra podobała się najbardziej Wam? Piszcie w komentarzach na facebook kropka com konsoleo. Czekamy też na opinie i uwagi dotyczące naszego programu. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia za tydzień.